Ruszyły. Dobry start. Prowadzi Etrusk. Na drugiej pozycji Karashar, na trzeciej galopuje Elgana, na ostatniej Arizona, a na przedostatniej pozycji Fiala. 1600 metrów do celownika, Etrusk, Karashar, Herma, dalej Elgana, Al-Am, Fiala i Arizona. Nadal Etrusk, 1400 metrów do celownika. Na drugiej pozycji galopuje Karashar. Dalej na trzeciej Herma przy bandzie, po zewnętrznej Elgana. Następnie Al-Am. I na ostatniej pozycji w tej chwili jest Fiala. I do celownika zostało jeszcze 1000 metrów. Etrusk, Karashar, dalej Elgana, tuż przy niej Herma, Al-Am, Arizona i ostatnia Fiala. W połowie zakrętu nadal Etrusk, Karashar, dalej Elgana razem z Hermą, na ostatniej pozycji Fiala, przedostatniej Arizona, a trzeci od końca Al-Am. Stawka się zgrupowała, prowadzi nadal Etrusk. I wyjście na prostą, wyprowadza Etrusk przed Karashar. Etrusk, Karashar, przy bandzie tam się przemyka Herma. Herma dobrze galopuje, jest już na pierwszej pozycji. A przy bandzie również Arizona. Herma ma przewagę, a tam trwa walka o drugą pozycję. Na drugim miejscu jest Etrusk. Herma, Etrusk, Karashar, Arizona. Herma, Etrusk, nic się nie zmienia. Herma, Etrusk, Herma, Etrusk. Herma ma przewagę i tego wyścigu już nie przegra i w celowniku. Herma, Etrusk, Karashar, następnie Elgana, Arizona, Al-Ami na ostatniej pozycji Fiala.